Hejka! Jestem Budio i witam Was na dzisiejszym odcinku. Wraz z kuzynostwem nagrywamy 7 sekund challenge, chociaż taki podrasowany, bo mogą mieć też 20-30 sekund, ponieważ wyzwania są też z jeziorem. Z racji tego, że jesteśmy na Mazurach, naprzeciwko nas, za drogą, jest jezioro i wyzwania będą też związane z jeziorem, więc oglądajcie. Jest ze mną pierwszy zawodnik, Trzeba. Michał, przedstaw się. tu. Ja jestem Marek, sprzedaję złom i trochę. <grym> Mój brat też nagrywa sobie na swój kanał. Do widzę. Pozdro. A jeszcze zapomniałem dodać, że osoba, która nie zdąży wykonać zadania, wylewa na siebie o tą taką szklankę wody. Mamy wyzwania przygotowane. Zawodnicy są przygotowani. Jest bardzo gorąco, także są w koszulkach, majtkach i w ogóle poza tym, że już graliśmy przygotowa... Graliśmy w to już raz i oblewali się wodą. Więc no, także Dobra, możemy może. zaczynać. Możemy zaczynać. Michał, pierwszy losuj. Co masz? Nie wiem. Tartka. Masz 10 sekund na zrobienie TikToka. 3, 4. Jakie to miało hasło? 5, 6, 7. Siema, ma ilo oczyszczona. On się zdążył. Siema, ma ilo Dobra. Następna osoba. Zdążył, okej okay. ja. Bartek, no Jezu. co tam masz? Masz 15,5. 15? Jeśli na. Co? Masz 15 sekund na zrobienie kanapki. Okay. Serio? Kanapki 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 jest 12 13 14 15 no Jest No dobra, już za późno szklanka wody Dawid, jak się czujesz z tym, że zaraz będziesz ty Bardzo dobrze Może zejdziemy sobie na dół Nie! Chodź na dół, chodźcie na dół, nie wylewajcie tu A, już została szklanka wylana Dobra, chodźcie tutaj Szklanka na barkę została wylana już przez Dawida z balkonu Dobra, kolejne wyzwania będzie losował Dawid, więc zobaczymy co Dawid wyrzmiał. Są hardcore, ponieważ trzeba więc na przykład do jeziora. Losować. Co tam masz? Masz 10 sekund na. Zniósł górka. Raz, dwa, <grym> trzy, cztery, <grym> pięć, <grym> sześć. 7, 8, 9, 10, siódu ci się udało! Na farcie. No, że nie u górka. A ja go nie chciał, to go tylko ugryźć. No dobra, no ale zdążył, ugryźć, nie ma, ogórka zaliczamy. Dobra, zawiesz to. Michał, teraz ty. Odejdź. To było. Odejdźcie. Masz jej są kołaś, bieżąże. Raz, dwa... Trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden Co? Wokulara? tam Dlaczego wlałeś na mnie wodę? <śmianie> <W przypadku, bo> <śmianie> <śmianie> Zdążyłeś Moja Zaliczamy? Tak no. Dobra. Moja... no jak tu jesteśmy to już mogę drugie wyzwanie <śmianie> No losuj Co o, tam masz? Mokre wyzwanie No niestety oblany z... Masz 15 sekund na wiedzenie Cytryny <śmianie> Dobra czekajcie będę liczył od, od momentu tam Tą liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedna, dwa na trzy na Dobra. Poczekaj, poczekaj. No uważaj, bo mokre kartki, bo została wylana woda na mnie. O Jezu. Masz, Masz 10 sekund na ci wokół domu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie Dawid, nie zdążyłeś. Nie zdążyłeś, no wylewaj. Nie trafiłeś. Zostały wam ostatnie trzy wyzwania. A! poszło? Dobra, teraz Michał. Dawid, jak się czujesz? Czy teraz jest dobrze? jest dobrze. Ty wyglądasz jak taki frizz. Trzyma ma Dzisiaj nagrywamy filmik. No, ogólnie jesteś sobie na mazurach, taki domeczek. Dobra, podlasie. no. Michał, twoje kolejne solowanie. Nie się tego, jak O, Co to będzie? Jezu. Masz 30 sekund, żeby w biec zrobić żabki z kamieni. Co? Jakie Kamień i zrobić żabkę po prostu raz, znowu jeziorę, dwa kaczka, no 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14 Poszło! Zdążyłeś. Dobra Bartek, jesteśmy nad jeziorem. Taki ładny klimacik, to wylosuj sobie. Dziesiątko. Masz 20... Chyba... Nie wiem co to jest. Pokaż. To tak piszesz. Masz 20 sekund na oblanie się wodą. Tu masz wodę! Oblej się jakoś klapkiem! 10! <gryw> Dobra może być! <gryw> może być! Dawid, twoje ostatnie. Masz 7 sekund, żeby przynieść coś z lodówki. Ale Dobra, masz 10, z ze stąd, to 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Możesz przynieść szklankę wody z lodówki. Pokaż to, pokaż to do kamery Pokaż to O nie Proszę tutaj Brawo o, Dobra, chłopaki prawie wykonali wszystkie zadania Niektóre nie udało mi się wykonać Ja nagrywałem, biegałem za nimi Zmęczyłem się trochę Także jeżeli filmik wam się podoba To zostawcie łapkę w górę, w komentarz Ten filmik też będzie u mnie no, także pozdruwcie i alo, trzymajcie narka. Na